Ostatnie posiedzenie Konferencji Episkopatu Polski miało niewątpliwie jako najważniejszy moment przyjęcie Ratio Fundamentalis dla diecezji polskich, ponieważ dokument opracowany w Watykanie dla całego Kościoła wymaga stworzenia takiego ratio dostosowanego do realiów, do kontekstów lokalnych kościołów. Myślę, że tutaj wykonano niezwykłą pracę. Przeglądałem dość uważnie ten dokument przygotowany przez komisję, której przewodził ksiądz biskup Damian Bryl, pomocniczy biskup z Poznania. Więc ten dokument jest wyśmienity. Trochę więcej zastrzeżeń można mieć do jego drugiej części, gdzie jest dołączone Ratio Studiorum, to znaczy dość szczegółowo opracowany program studiów, łącznie z rozpiską godzinową, jaki przedmiot, ile godzin plus jakie zajęcia, nawet z tytułami zajęć. Myślę, że tu pewnie będzie tak, że jeszcze w każdej diecezji będzie biskup i jego współpracownicy będą spędzać trochę czasu na analizie tego Ratio Studiorum. Ale fakt faktem, wszyscy podnieśliśmy ręce za przyjęciem tego dokumentu, który jest kluczowy dla przyszłości naszego Kościoła w Polsce, bo on przyjmuje najważniejsze zasady formacji kapłańskiej, podkreślam, czyli i seminaryjnej ku kapłaństwu, i potem formacji już w samym kapłaństwie, formacji ciągłej dalszej. Oczywiście teraz jeszcze czeka nas etap realizacji tego dokumentu już w diecezjach, czyli teraz każdy biskup musi się zastanowić, w jaki sposób, w jakiej mierze i w jakim czasie postanowienia tego dokumentu wprowadzi w życie w swojej własnej diecezji, ale jakby etap tej dyskusji ogólnej, ogólnopolskiej mamy już za sobą.